No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, yy, minął kolejny tydzień, a rozpoczął się już trzeci yy, z życia tego akwarium po restarcie. Jak widać na załączonym obrazku, źle to nie wygląda, chociaż pojawiły się glony, ale te glony bardziej pojawiły się z, podejrzewam, niedoborów makroelementów, ponieważ yy, według zaleceń producenta przez pierwszy tydzień codziennie podmieniałem po e, około pięćdziesiąt procent wody w tym zbiorniku. E, przez drugi tydzień w połowie tygodnia była jedna podmiana, też pięćdziesiąt procent. No i ze względu na to, że tych e, makroelementów jest dosyć mało z tego, co e, wyszło mi na testach, postanowiłem, że w tym tygodniu już tej podmianie w połowie tygodnia, podmiany w połowie tygodnia nie będę e, robił. Więc żebyśmy wiedzieli, o czym w ogóle mowa, zacznę od e, przeczytania parametrów, e, jakimi wyszło, parametrów wody, jakimi wyszły właśnie z testów, e, które zrobiłem już po podmianie wody, tym razem nie przed, a po, żeby po prostu wiedzieć, jak sobie mm, dawkować nawozy, które e, do tej pory posiadałem właśnie jeszcze z firmy Seachem. A więc jeżeli chodzi o pH, to jest sześć przecinek osiem, troszeczkę wysokie to pH, ale po zmianie butli nie mogę sobie właśnie wyregulować dawkowania C O dwa i przez to takie dość wysokie pH przeważnie utrzymywało mi się wcześniej, utrzymywało mi się na poziomie sześć przecinek dwa, takie pH optymalne przy K H, które właśnie w tym akwarium utrzymuję gdzieś tam na poziomie dwa, no i, i, i wtedy z tych testów wynikało mi, że mam dość dobrą ilość C O dwa w zbiorniku. Ale przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o G H, G H mi dosyć niskie wyszło w porównaniu z G H, które przez ostatnie dwa tygodnie wychodziło mi z testów. Tym razem wyszło mi pięć przecinek sześć i jest to, jest to wynik, z który uzyskałem właśnie z testów na C A M G, czyli wapń i magnez. Ostatnimi czasy, jak mierzyłem właśnie i wyliczałem z tego, z tego testu, to wyszło mi sześć przecinek trzy, a ze zwykłego kropelkowego testu na G H miałem osiem. Teraz mi wyszło pięć i sześć, żeby troszeczkę podnieść to G H dołożyłem jeszcze jeden gram, półtorej grama mineralizatora. Zobaczymy po następnej podmianie, czyli po weekendzie, co z tego wyniknie. Czy miałem rację, czy po prostu może podłoże tak, co po niektóre rzeczy wciąga, że obniżyło się tak G H. No i automatycznie też trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli spadło G H, to i K H też może być za niskie. No i tutaj może się pojawić ryzyko, że e, troszeczkę możemy zrobić przyduchę w tym akwarium, jeżeli chodzi o C O dwa, ale e, jak widać na załączonym obrazku, co wcześniej wspominałem, mam problem z nasyceniem po zmianie butli e, tego akwarium właśnie C O dwa. Na szczęście, no, no lepiej, lepiej w tą stronę, bezpieczniej dla rybek, troszeczkę gorzej dla roślin, no ale jak to mówiąc, dwojga złego, lepiej tą stroną. Jeżeli chodzi o N O trzy, co mnie bardzo zaskoczyło i nie pamiętam, żebym kiedykolwiek jak e, posiadam akwarium roślinne, czy odkąd, inaczej, odkąd zacząłem robić testy w akwariach roślinnych, żebym N O trzy miał na poziomie zero. No to było rzadkością. Przeważnie e, miałem problem z za dużym N O trzy niż za niskim, a tutaj jest na poziomie zero. Gdybym miał sole rozpuszczone do nawożenia tego akwarium, to po prostu automatycznie po podmianie wody na dzień dobry wlałbym tyle z właśnie tego rozcieńczonego N O trzy, aby podnieść do pięciu N O trzy, ale ze względu na to, że jeszcze korzystam z nawozów właśnie z Sihema, które, które pozostały mi jeszcze z poprzedniego akwarium, no to no, wlałem na oko, tak, wlałem, można powiedzieć, dawka na tydzień to jest około dwa i pół mililitra, ja wlałem na dzień dobry pięć, żeby podnieść troszeczkę N O trzy. No zobaczymy na koniec tygodnia, co z tego wyniknie. Oczywiście jeszcze w połowie tygodnia też dołożę tego N O trzy, bo nie sądzę, żeby tutaj się coś złego działo. Podejrzewałem, że jest niskie N O trzy, ale nie aż tak, ponieważ jak można zauważyć, jeżeli chodzi o Pogostemona erectusa, ma dość jasne szczyty. To jest pierwszy objaw dla mnie, że N O trzy jest na dość niskim poziomie.
Jeżeli chodzi o P O cztery, no to jak wcześniej przy robieniu testów miałem na poziomie zero, tak teraz się nagle pojawiło. No też dawkowałem go ostatnio po podmianie wody. Mam pomiędzy zero przecinek dwadzieścia pięć a zero przecinek pięć, czyli w tym tygodniu nie podaję P O cztery. Zobaczymy, co będzie na koniec tygodnia. Jeżeli chodzi o żelazo, żelazo utrzymuje się, utrzyma, jest na poziomie zero przecinek jeden, porównując z poprzednimi tygodniami, no to jest troszeczkę go mniej, dlatego postanowiłem podawać raz w tygodniu nawozy z Sichem Flourish. Tam są nie tylko jest żelazo, ale różne inne pierwiastki, które na pewno pomogą roślinom, a nie zaszkodzą. Jeżeli chodzi o magnez i wapń, jak już wcześniej wspominałem, troszeczkę twardość ogólna mi wyszła za niska, dlatego też i magnez i wapń w tym, znaczy inaczej, magnez wyszedł na poziomie takim samym, czyli sześć, ale jeżeli chodzi o wapń, to trosz-, o pięć punktów czy stopni było go mniej niż dotychczas, dlatego też właśnie te półtorej grama mineralizatora wpadło od razu po podmianie dodatkowo, żeby troszeczkę podnieść te parametry. No i myślę, że jeżeli chodzi o takie istotne... Aha, jeszcze został nam potas. Potas y, cały czas utrzymuje się na poziomie dwudziestu pięciu. W tym tygodniu nie podawałem poda-, potasu po podmianie wody. Zobaczymy, co będzie na koniec tygodnia. Myślę, że dopóki poniżej tych dwudziestu pięciu tak dosyć mocno nie spadnie, to dostaję troszeczkę to akwarium z mineralizatorem, dostaję też to akwarium z nawozami właśnie z Sichem wszędzie, czy z tego co pamiętam, tam któryś ten Flourish ma na pewno tam jakąś część potasu wpada do tego zbiornika jeszcze z jednymi, nie pamiętam, czy to jest na N O trzy, czy, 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 czy z czymś innym, nie pamiętam, też wlatuje do tego zbiornika, nie chcę teraz wymyślać. W każdym razie jest na poziomie dwudziestu pięciu i myślę, że tragedii nie ma. W tym tygodniu przycinki nie było, jak widzicie, a rośliny radzą sobie dosyć dobrze. Poza tym, że z braku czasu nie doczyściłem w tym tygodniu anubiasy, no to troszeczkę kiepsko wyglądają, bo są porośnięte glonami. Ta roślina, która, o której Wam mówiłem, ni to Rotala Wietnam, ani Walici, samoczynnie się po prostu wyprowadza z mojego zbiornika. Skalarią co chwilę tam wyskubują z tego podłoża.
No i po prostu wyrzucam, bo, bo nic z tego nie będzie, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o inne rośliny, to Staurogyna rośnie, ale bardzo powoli. Lobelia, jak na tą roślinę, to ma strasznie, strasznie mozolny wzrost. Inne rośliny też nie mają jakichś tak szybkich wzrostów, ale to jest, można powiedzieć, zrozumiałe z tego względu, że skoro przez połowę tygodnia azot czy tam inne pierwiastki utrzymują się na bardzo śladowych ilościach, no to co te rośliny mają, że tak powiem, papusiać, żeby rosnąć. Nie wszystkie rośliny się przyjęły, bo to już można zauważyć. Nie jestem też w stanie powiedzieć, które. Bardzo ładnie się ta Hygrophila polysperma rozrasta, jeszcze się nie wybarwia. Blixa, zapamiętałem w końcu nazwę Blixa, który miał jeden krzaczek, yy, który myślałem, że już straciłem w poprzednim zbiorniku. Okazało się, że gdzieś tam się jakaś szczepka uchowała. Yy, Tutaj podzielona jest w tym zbiorniku na trzy takie kępki. Yy, Rośnie, wybarwia się, o dziwo, już taki ma bardziej brązowaty kolor. Yy, Rotale sobie ta na środku dobrze radzi, z tyłu jest ta, co to było? Już zapomniałem, no ale w każdym razie Ludwigia Mini sobie radzi. Ludwigia tutaj z lewej strony zbiornika, koło kamienia, była w tamtym tygodniu przycinana, teraz troszeczkę ją to zastopowało. Podejrzewam, że dość dużo energii tej rośliny poszło właśnie w ukorzenienie się, a no, tak jak mówię, cały czas braki, braki właśnie N O trzy troszeczkę mogły spowolnić wzrost wszystkich roślin, jak i ich ukorzenianie. Alternatea, Rosa Nerving, no, szału nie ma. Reineckii Mini nie ma zbyt szybkich przyrostów. Rotala Green. Myślałem, że to będzie roślina, która szybko się rozrośnie i będzie stworzyła taką, taką, taką kępkę kontrastującą właśnie z tą Rotalą Rotundifolią czy Chra, nie wiem już sam, bo dziwnie to wygląda ta, ta rotala, no ale mm, też nie ma co właśnie narzekać. Zobaczymy, najpierw trzeba ustabilizować parametry, dać że tak powiem, papu tym roślinkom, a później się okaże, czy będą one rosły, czy po prostu będziemy wymieniać na inne, które się lepiej będą zachowywać w tym zbiorniku. Jeżeli chodzi o światełko, to kolejny tydzień rozpocząłem o dziesięć procent większą moc lampy. Teraz jest na poziomie siedemdziesiąt procent, temperatura barwowa osiem tysięcy kelwinów. No i zobaczymy, jak się będzie tutaj rozwijało. Ciężko jest, jeżeli chodzi o oświetlenie, znaleźć taki złoty środek. Jedni mówią, że powinniśmy ustawiać temperaturę barwową taką, jaka nam się podoba i jak najlepiej nam się patrzy na zbiornik. Nie do końca się z tym zgadzam. Powinniśmy ustawić taką temperaturę barwową i to jest też celem wszystkich producentów właśnie lamp akwarystycznych, czy to akwarystyka morska, czy roślinna, ustawić taką temperaturę barwową, aby roślinom odpowiadała, przyspieszała ich wzrost, no i po prostu, żeby one dobrze się czuły, więc musi być wystarczająca ilość czerwonej barwy, niebieskiej, trochę zielonej, no i ogólnie, żeby nie wyglądało to źle. Tutaj jest osiem tysięcy kelwinów, a nie wiem, jak to w kamerze wyjdzie, aczkolwiek jeżeli chodzi, patrzę tak gołym okiem na zbiornik, to wcale nie jest to taka zimna barwa, co by się mogło wydawać, że, że właśnie no osiem tysięcy to już jest dość, dość dużo niebieskiego światła i, yy, i mogłoby to być takie zimne światło, takie trupie, aczkolwiek w rzeczywistości, yy, patrząc na ustawienia tej lampy, to jest sześćdziesiąt, powiedzmy siedemdziesiąt procent yy, niebieskiego światła, zielonego tam jest chyba sześćdziesiąt sześć i czerwonego sześćdziesiąt siedem, jakoś tak, takie są proporcje, więc no każde, każde pasmo jakąś tam ma rolę w tej ogólnej barwie osiem tysięcy kelwinów. Czerwone roślinki są czerwone, zielone, zielone, no co tu dużo mówić, no fajnie to wygląda, aczkolwiek tak jak mówię, szukałem wiele, aby no, znaleźć jakiś, jakiś, nie wiem, punkt zahaczenia, żeby wiedzieć, że faktycznie ta e, najlepsza temperatura, czy to światło dziennie, jedni podają, że to jest pięć i pół tysiąca Kelwina, inni sześć i pół tysiąca, takie bezchmurne niebo, no różne rzeczy można znaleźć w internecie. Ja pamiętam, że e, dawniej e, Te lampy Aquaela, które miałem, one miały sześć i pół tysiąca kelwinów. Teraz y, szukałem, jak to te, się prezentuje, jak producenci właśnie ustawiają temperaturę barwową swoich lamp. No i okazało się, że osiem tysięcy to jest tak, no przeważnie wszystkie właśnie lampy, takie, które, których nie ingerujemy w temperaturę barwową, mają, są ustawione na osiem tysięcy kelwinów i, i świecą po prostu. I tak się utarło. No to ja tak samo ustawiłem, no i, i tak jest. Testuję, zobaczymy, jak to będzie się prezentowało w późniejszym czasie. Dobra, minęło jak zwykle naście minut mojego gadania. Żeby nie przedłużać i nie przegadać, zagadać Was na śmierć, myślę, że na dzisiaj to tyle, więc pozostaje mi tylko pozdrowić, życzyć powodzenia, no i oczywiście do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć!